O, dobra. Udało nam się pokonać tych safe menów. Idziemy dalej. Amunicji. Coś tam jest. Jeszcze trzy granaty. O, na Q była lampa, dobra. Idziemy tym dziwnym mostem. Jesteśmy w jaskini. Katakumba. I co mnie tu zaatakuje zaraz za winkla? Oby nie żaden safe man. Bo już mam dosyć tego gościa z tym safe'em na głowie. Aha. To czyli wlazłem do góry, żeby zejść z powrotem na dół. Do jakiejś dziury. I zakończyłem etap. To zapiszemy. Accepted. I zrobimy kawałek kolejnego etapu w takim razie. Bo nie powiem, chciałem nagrać trochę na zaś, ale do momentu, aż przejdę do etapu ósmego, a to już jest ósmy etap. Nic nie widzę. Co mi jest? Aha, zmęczony jest. Dobrze, idę. Rozglądaj się. Jesteśmy troszkę w dupie. A ziarno wzejdzie. A jakby ich tak spróbować na cichaczu porobić? No chyba się nie da, bo mnie zobaczył. Na szczęście miałeś, chłopaku, amunicję. I pist. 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 Nie widzisz mnie, kolego. Nie widzisz mnie. No i mnie teraz zobaczył! To coś mu wyrosło. Jakaś macka mu wyrosła z bebechów. Precz! Stój! Hamuj się! Hamuj się z tym penisem. Jak, jeszcze jeden? Nie, puść mnie! Puszczaj mnie! Ty szczar mnie na jeden ten. O kurde. Dobra, czy nie ma się co pierdzielić. Wciągam od razu broń. Jakbym ja jeszcze trafiał. Pyk. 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 Nie mieliście nic przy dupie? No nie. Dobrze, teraz możemy sobie zamienić to na czwóreczkę. Pyk. Tu nic więcej chyba nie ma. Nie ma. Dobrze, cyk, cyk, cyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Zaszczelony chłopaczyna. No, podnieś tę amunicję, no co ty. Nie kop tego gościa. No przestań go kopać. O. Już myślałem, że wychodzę na zewnątrz. A to kontynuacja. Leżysz i chwycisz. Jeps. Jeps. No, no jeps! Leż, kurde, gościu. O, więcej naboi do pompy. No, naciskam. Posążek. O. No i git. Co jest, kurde? Coś tu się rozpada, czy co? Czy co tu chodzi? Dobra, idziemy dalej przed siebie. Bez strachu w sercu. O Boże, to jest znowu to. Nie ten guzik. Kurwa, trafiło mnie to psia dupa. Ja tych nie sięgnę. Ała, no mnie to trafiło. Ale że tamtych dwóch nie sięgnę, trochę szkoda. Gdzie ja łażę? Gdzie ja jestem? Gdzie mnie zrzucił ten?
Kapturnik cały misterny. Dobrze, przesuwamy się. Kolejny zapis. Pompa w rękę. Dobrze, co tu jest? Co tu mamy? Tu nie mamy chyba nic. O, coś tu jednak jest. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? I co to za baby wormy? Halo? Co to? Co to za małe gluty? Kopa! Skopa! Kopa te dziady małe! Klasp! Gdzie mi tu? O ty mały skunksie! A masz, papcie. Jeszcze jeden? Pach! Ty ile tu tego? Ile tu tych małych gnomów? Ty, ale tu jest tego armia! Ale tego tu jest w. Wszędzie to się czołga. Pach! Gdzie mi tu? Pach! Koniec? Jeszcze gdzieś tu się kitrał. Chodź tu! Pach! Pach! I kolejna brama. I pampa. I kręcimy korbą. Jest moc. Aha. Woda. Głęboka? No stosunkowo głęboka. Mam nadzieję, że tu nie ma jakichś stworów w wodzie. Pokaż tędy, co tu jest. A proszę. Najdźki. Idziemy dalej i cyk. Cyk. No co jest? Cyk. Ty, pływają tu te małe smrody. Ty no. Co, czy to nie tędy mam iść? Nie no, tędy. Nie ma nigdzie innej drogi. Chyba. To jakiś niezniszczalny płotek się zrobił. Spróbujemy się cofnąć. No nie, no stamtąd przyszedłem. Więc jeśli tu w tym nie da się przejść, no nie da się. Tu nigdzie nic nie ten. No to tylko tędy. Strzały nic nie dają. A spróbujemy coś eksperymentalnego. I tak i tak mam 3 granaty, to mogę sobie poszaleć. No nie. Żadnej wajchy tu nie widzę. Ty! Może mi ty, mały, rozwalisz to. No nie. No to dlaczego tego nie mogę zepsuć? No spróbujemy się całkiem cofnąć. No metodą prób i błędów w końcu dotrę w docelowe miejsce. No to ląduję tu. Tu jest coraz więcej tych małych blobów. I no autentycznie nie idzie przez to przejść. Aha, okej. Dobra, ja jestem po prostu głupi. Chciałem to rozwalić, ale to wystarczyło po prostu... Ała! Wystarczyło po prostu... Ty, jak takie żabki małe. Normalnie te... Dobra, idziemy bez bojaźni w sercu. Proszę, mamy oponenta. Beast. Beast.
Ile tu tych małych smroi, o się rozklekli. Leż. Puść mnie. Puść mnie, zboczeńcu. Puść mnie. No, o wy małe skunksy. Mam jakąś aptekę? Mam. Kolejne wyjście. Kolejna ciasna szczelina. Kolejny zapis. Tam ktoś stoi. Wyraźnie widać sylwetkę jakiegoś kogoś. Kim ty jesteś? Oto pytanie. Ale jak na razie tylko stoi i się nie rusza. Dziwnie zachowuje ten ziomek spokój. A chyba, że dlatego, że cię jesteś nadziany. Okej, wszystko już jasne. Teraz to ma sens. Notatka z jaskini. Dobra. Aha. Trochę mi ta ściana wygląda podejrzanie. Szczególnie, że jest tu zasuwa. Te drzwi wyglądają na takie, na zamknięte. No spróbujemy podejść, no. Oła. Aha. Badam trupa i trup mi się roztegował. No tu jest jakieś coś. To jest to zakrwawiona płaskorzeźba, o. I może to trzeba tu wsadzić. Aha. Spróbujemy tak, ała. Okej, otworzyło się. Ale mnie zabiło. Czyli to musi być w drugą stronę. <laughs> Dobrze, na szczęście jest zapisane tutaj. Alleluja. To dalej, tu. Podnieść. Zepsuć. Nic tu tym razem nie wyleciało. Notateczka podniesiona. Ty się zepsujesz. To jest ta rzeźba. O, teraz się otworzyło. Kontrolnie. Aha, dobra, teraz jak się poprawnie otworzyło, to nie włączają się kolce. Okej. Zapis przy zapisie tu jest podejrzane, podejrzane. Z reguły takie gry nie robią sobie z autozapisów tak o. Aha. Idą jakieś fale. Meksykańskie fale. Aha, i mnie teleportowało do tyłu. Gdzie tym razem mnie przeniosło? Czy to nie jest ten szpital, co na początku? No jest. Open the gate.
Doc, what the hell is going on?
A, czyli ten kapturnik nazywa się Ruwik.
And you need me to help.
Ruw? Ik. Dobra. Doktor mi zniknął. Coś podnoszę. Dziennik Sebastiana. Okej, doktorek zniknął. Widzę światło. Jakieś dziwne coś. Aha! Oho, ho, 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 ho. No fajnie, że mi szybko mówicie, że mam biec. Trochę za późno odzyskałem kontrolę, albo on za wcześnie zaczął biec w moją stronę.
Nie wiem, co to za monstrum, ale wygląda strasznie. Biegnij, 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 nie zatrzymuj się, biegnij! Pierdalamy! Tu, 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 puch. Tak, zamknij te drzwi, na pewno go powstrzymają, no. Przecież to jest ten szpital. Ja tu punkt rozdaję. O! Pojawił się. Ty, ten chłop to normalnie czarodziej. Aha, i to koniec tego. No więc oficjalnie mogę powiedzieć, najkrótszy rozdział chyba w tej grze. Na chwilę obecną. Tak.